Witam, przedstawię Państwu, jak mierzyć torebkę typu quad. Od Państwa potrzebujemy tylko i wyłącznie wymiarów zewnętrznych. Mogą Państwo nam przysłać wymiary w centymetrach bądź milimetrach. Ważne jest, aby zachowali Państwo tą samą jednostkę w przypadku opisu danego typu torebki. Więc potrzebujemy szerokość tej torebki od prawej strony do lewej, czyli jest to około 9,5 cm, jak i również jej wysokość, czyli od dolnej krawędzi aż po samą górę. W przypadku tej torebki jest to około 29 cm. Tutaj szerokość zgrzewu jest to najczęściej do 7 mm, jednak z reguły jest to 4-5 mm. Ważne jest, żeby zapamiętać to w przypadku, jeśli Państwo projektują grafikę, żeby nie umieszczać ważnych elementów, to nie będą one tak ładnie widoczne. Dodatkowo potrzebujemy wymiar fałdy, czyli jej głębokość. Wsuwamy linijkę aż do jej końca i odczytujemy wynik. Czyli głębokość fałdy w tym przypadku wynosi około 38 mm. Czyli po rozłożeniu taka fałda ma około 8 cm. Ta torebka nie ma żadnego zgrzewu na tyle, czyli jest o wiele prostsza do zaprojektowania graficznie niż torebka boczna z zgrzewem centralnym.